Gomułka w latach sześćdziesiątych był zdania, że jak się powiesi kilku aferzystów, to zapanuje porządek. Czy słowo ciałem się stało? Prosto z mostu. Zapraszam do wielkiej kradzieży. Nie będzie to specjalnym zaskoczeniem dla widzów i fanów serii CZAR P R L, czy po prostu też dla domyślnych, że czasy Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej to były czasy, w których żyło się, co tu kryć, dość biednie. Były to czasy, kiedy przeciętny, zwyczajny obywatel miał zmagać się z niedoborem praktycznie wszystkiego. Tylko że taka sytuacja dotyczyła tylko przeciętnych obywateli. Najwyższe szczeble władzy były wolne od takiego typu zmartwień. Ci w przeciwieństwie do niewinnego obywatela starali się wzbogacić jak tylko mogli. Cała opowieść zaczyna się od złota, skarbów i kosztowności zrabowanych przez niecnych i wrednych Niemców. Przecież to od dekad Dolny Śląsk stanowi miejsce, gdzie przecież ci niecni Niemcy poupychali kradzione pieniądze, biżuterię, dzieła sztuki i nie zapominajmy o tych legendarnych stertach złota. Kiedy tylko zakończyła się wojna, służby bezpieczeństwa zacierały ręce. Trop skarbów był świeży. Przecież wszyscy w okolicy wiedzieli, że w twierdzy Breslau wszystkie skarby poupychano. Zatem nic dziwnego, że na krótko po zakończeniu działań wojennych rozpoczęto poszukiwania. Na hitlerowski majątek składało się kilkadziesiąt ton złota, które zostało przez nich zrabowane z wrocławskiego skarbca. Chcących się szybko wzbogacić było bez liku, ale entuzjazm szybko opadł, kiedy się okazało, że każdy trop prowadził donikąd. Członkowie partii, zniechęceni oddalającą się perspektywą odszukania niemieckich skarbów, postanowili skierować swój zapał w innym kierunku. Niektórzy spojrzeli na zachód. Wśród partyjnych oficjeli pojawił się towarzysz wicedyrektor Departamentu Śledczego Ministerstwa Bezpieczeństwa Publicznego, szef kontrwywiadu i dyrektor generalny do spraw służb bezpieczeństwa w resorcie, towarzysz Ryszard Matejewski. Jego dążność do wzbogacenia się za wszelką cenę nie znała granic. Dosłownie, bo za granicą szukał to, czego nie mógł znaleźć w kraju. Przez cały okres lat sześćdziesiątych gorliwa grupka funkcjonariuszy z Ministerstwa Spraw Zagranicznych, rzecz jasna pod czujnym okiem towarzysza Matejewskiego, nielegalnie i niejawnie kradli, zastraszali, dopuszczali się licznych rozbojów A wszystko w imię wzbogacenia się. Środki tym sposobem zdobyte miały wspierać działania wywiadowcze i kontrwywiadowcze. Oficjalnie. Nieoficjalnie zaś kradzione skarby upłynniali funkcjonariusze, którzy następnie zamiast rozliczyć się z resortem, stawiali na podwyższenie swojego niskiego poziomu życia w naszej szarej, topornej, socjalistycznej rzeczywistości. Mogli cieszyć się z najnowszych telewizorów, raczyć się aromatyczną kawą, rozsmakować się w puszkowanej szynce z Peweksu czy dopieszczać się renomowanymi kosmetykami. Jednakowoż to łupieszcze Eldorado dobiegło końca, kiedy życzliwi koledzy donosili na swoich majętniejszych kolegów. Kiedy fama się rozchodziła, pospiesznie wielu funkcjonariuszy w panice zakopywało swoje skarby na swoich ogródkach działkowych. Te mieściły się nad Zalewem Zegrzyńskim, stąd afera, która wybuchła, zyskała nazwę afery Zalew. Najlepsze w tej całej historii było to, że donosili ci funkcjonariusze, którzy również wmieszani byli w proceder, ale uważali, że otrzymali zbyt małą dolę, podczas gdy w rzeczywistości wszyscy praktycznie dzielili się porówno, żeby uniknąć właśnie takich posądzeń. Życzliwość kolegów spowodowała aresztowanie trzydziestu sześciu osób, konfiskatę osiemdziesięciu dwóch kilogramów złota, pięciu milionów złotych i stu pięćdziesięciu tysięcy dolarów, które dzisiaj są warte jakieś dwadzieścia jeden milionów złotych. Wszystko, co skonfiskowano, warte jest dzisiaj razem jakieś czterdzieści milionów złotych. Funkcjonariusze otrzymali wyroki od dwóch i pół roku nawet do dziewięciu lat więzienia. Natomiast najgorzej się dostało nadzorującemu całemu procederowi. Towarzysz Matejewski dostał lat dwanaście więzienia. Dość surowo potraktowano sprawców, natomiast myli się ten, kto sądzi, że wyroki odstraszyły następnych bystrzachów. Obietnicą łatwego zarobku skuszono funkcjonariuszy po raz kolejny w połowie lat osiemdziesiątych. Tym razem wyszła na jaw afera Żelazo. Tym razem jednak funkcjonariusze poszli na całość. Niestety dopuszczając się morderstw, które według sprawców nie były planowane ani celowe. Powody, dla których działali sprawcy, były takie same jak sprzed lat. Pozyskane środki miały wspierać działania wywiadu i kontrwywiadu, a wszystko szło na rzecz poprawienia statusu majątkowego samych funkcjonariuszy. A miało się do tego przyczynić sto kilogramów złota, w przeważającej części biżuterii, kilka kontenerów srebra, sporo kamieni szlachetnych i markowej odzieży. Z zeznań złożonych przez kierownika pierwszego Departamentu Ministerstwa Spraw Wewnętrznych wynika, że pewna ilość łupów zdobytych miało trafić do przedstawicieli najwyższych władz. Niepokoić zatem powinno, że część tych skarbów miała trafić między innymi do samego Edwarda Gierka, do jego szacownej małżonki pani Stanisławy Gierek, członka Biura Politycznego Komitetu Centralnego Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej pana Jana Mariana Szydlaka, czy do pierwszego sekretarza Komitetu Wojewódzkiego Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej w Katowicach pana Zdzisława Grudnia. W latach siedemdziesiątych trzymane w tajemnicy skarby upłynniano w potajemnym sklepiku mieszczącym się w budynku ministerstwa, a wszystko działo się dzięki pracownikom, którzy jako premię otrzymywali kradzione fanty. Przytoczone tutaj dwie afery, broń Boże, nie oznaczają, że były jedynymi. Afera Żelazo czy afera Zalew były najgłośniejszymi aferami. Polska Ludowa, jak długa i szeroka, była miejscem, gdzie nadużycia i przestępstwa gospodarcze były praktycznie na porządku dziennym. I nie chodzi tutaj o przeciętnych obywateli. Raczej jasne jest, że jeśli się nie ma praktycznie grosza przy duszy, to sięganie po coś nie swojego mogło się często przytrafić. Od pokusy o lepsze życie w socjalizmie nie mógł się uwolnić nikt. Jej ofiarą padali wszyscy, partyjni oficjele, dyrektorzy zakładów pracy, czy nawet prezesi spółdzielni. Ci, którzy mieli ważne stanowiska, mogli więcej, zatem wykorzystywali ten fakt, co niejednokrotnie oznaczało przekroczenie swoich uprawnień. Tym, którym wiodło się najgorzej, czyli zwykłym obywatelom, marzyło się zwiększenie swojego stanu posiadania. Każdy radził sobie jak tylko mógł najlepiej. Niektórzy handlowali dewizami, inni sprowadzali co się dało z zagranicy, głównie z tego zgniłego rzekomo zachodu. Jeśli ktoś potrzebuje dowodów, to wystarczy przyjrzeć się oficjalnym danym z Prokuratury Generalnej. Przykładowo w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku spośród wszystkich aktów oskarżenia około tysiąc z nich dotyczyło przestępstw gospodarczych. Na trzy tysiące czterysta osób oskarżonych ponad tysiąc z nich to były osoby na stanowiskach kierowniczych. W niemal pięciuset przypadkach oskarżonych podejrzewano o kradzież mienia wartości powyżej dwustu tysięcy złotych. W ponad pięćdziesięciu sprawach chodziło o łapówkarstwo powyżej stu tysięcy złotych. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku do grona oskarżonych dołączyło czterech ministrów, siedmiu wiceministrów czy siedmiu sekretarzy komitetów wojewódzkich.
Dziękuję bardzo za obejrzenie czy wysłuchanie materiału. Dziękuję również za wsparcie przy okazji całej serii CZAR kropka P R L, do którego zapraszam serdecznie. Yy, mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, to dajcie kciuki w górę. Jeżeli nie, to dajcie kciuka w dół i może umotywujcie pod filmem. A jak średnio wam się podobał, to dajcie kciuka w bok i rzućcie tematem na kolejny film. Zachęcam do dołączenia się do Discorda Widzowie Prosto, żeby sobie porozmawiać albo zasugerować, jaki następny film zrobić. Link do Discorda jest pod filmem. Dziękuję również za wsparcie, dłuższe oglądanie reklam bardzo pomaga, a my się widzimy przy okazji następnego filmu, czyli kiedy każdy z was sobie pomyśli, jak to było w tej Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej. To tyle na ten temat, prosto z mostu, pozdrawiam.